Hej, widziałam ostatnio w internecie doniesienia z miejscowości Lasówka na Dolnym Śląsku, w Górach Bystrzyckich, o tym, że pojawiły się tutaj młode prawdziwki. Oczywiście nie omieszkałam przyjechać w weekend, dzisiaj 22 sierpnia, a jutro zrobię powtórkę. I faktycznie sytuacja wygląda dosyć ciekawie. Nie ma może jakiegoś wielkiego wysypu, ale jest przyzwoicie, miło się chodzi, co jakiś czas spotyka się grzyby. Mamy kilka borowików szlachetnych, w tym takiego giganta, który po prostu zrobi nam robotę na cały obiad, ale też kilka ładnych sztuk, takich jak najbardziej lubię, właśnie młodych, jędrnych, zdrowych, fajnie wyglądających. Mamy też trochę pieprzników jadalnych i pieprzników, garstkę pieprzników trąbkowych też. Jest bardzo dużo, słuchajcie, muchomorów rdzawo-brązowych, które są jadalne. Kilka sobie nazbierałam, ale jeżeli ktoś jest ich fanem, to naprawdę mógłby nazbierać spokojnie dwa koszyki i totalnie się objeść. Pojawiają się też muchomory czerwieniejące, jest sporo gołąbków, także dosyć przyzwoicie, nie ma jakiegoś wielkiego wysypu, ale fajnie pochodzić. Pozdrawiam Was. Hej, hej. Moje najlepsze tegoroczne znalezisko pieprzników, moich imienników, pieprzników jadalnych. Śliczne kureczki. Pycha. No i nagle mam cały koszyk kurek, super. Zdecydowanie kurkowy dzień. Dzisiaj pieprzniki rządzą.